Zbigniew Ziobro budzi wiele skrajnych emocji. Po prawie roku nieobecności wraca jednak do polityki. Został do tego zresztą niejako zmuszony przez ludzi Donalda Tuska. Mianowicie komisja śledcza zajmująca się badaniem sprawy Pegasusa, po tym jak Ziobro unikał pojawiania się na jej posiedzeniach, tłumacząc się chorobą i wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, postanowiła doprowadzić go tam siłą. Do tego jednak potrzebne było uchylenie immunitetu poselskiego Zbigniewa Ziobry przez Sejm. Dlatego też jeden z liderów PiS pojawił się znów w polityce. Najpierw miało to miejsce na wielogodzinnym posiedzeniu Komisji Immunitetowej, która rekomendowała Sejmowi uchylenie immunitetu. Dlatego też Zbigniew Ziobro musiał bronić się także na sali posiedzeń, gdzie wygłosił pierwsze w tym roku przemówienie. Rozpoczął je od podziękowania wszystkim tym, którzy go wspierali i się za niego modlili.
Wysoka Izbo. Przede wszystkim pozwólcie Państwo, że korzystając z faktu, iż po raz pierwszy występuję od długiego czasu w Sejmie, skieruję słowa podziękowania dla tych wszystkich z Was, ale też tych wszystkich wielu Polaków, którzy kierowali pod moim adresem słowa wsparcia, otuchy, a przede wszystkim którzy kierowali słowa modlitwy w intencji wyzdrowienia z ciężkiej choroby, która rzeczywiście mnie dotknęła. Bardzo Wam dziękuję. Jestem za to niezmiernie wdzięczny.
Zbigniew Ziobro oczywiście wspomniał tu o PiS, ale też poinformował, że otrzymywał wsparcie od pojedynczych parlamentarzystów z frakcji rządzącej.
Te słowa wsparcia padały głównie od moich koleżanek, kolegów, jeżeli chodzi o parlament, rzecz jasna, z Prawa i Sprawiedliwości, z dawnej suwerennej Polski. Wiele się zmieniło po drodze w polityce, po moim powrocie, ale też i z innych klubów Konfederacja zdarzały się też pojedyncze przypadki z ław obozu rządzącego, więc też tym bardziej chciałbym tym osobom podziękować, bo takie gesty humanitarne, niezależnie od zasadniczych różnic politycznych, a nawet silnych emocji, powinny łączyć ludzi jako przedstawicieli tych cywilizowanych, można powiedzieć, środowisk, które chcą tworzyć demokratyczną wspólnotę, polską demokratyczną wspólnotę.
Jednak wkrótce Zbigniew Ziobro zabrał się za obecną władzę. Widać było po nim jeszcze ślady choroby, gdy czasem miał problemy z mówieniem.
Mamy z całą pewnością na przestrzeni ostatnich długich miesięcy do czynienia z operacją niszczenia polskiego państwa.
Brutalnego, ostentacyjnego, aroganckiego <clears throat> pokazywania przez przedstawicieli obozu rządzącego, że stoją ponad prawem.
Były minister obrał też sprytną taktykę, by wykorzystać słowa samego Donalda Tuska przeciwko niemu. Przytoczył cytat z premiera, który nie pozostawia wątpliwości, że nie planuje on respektować prawa, gdy jest mu to na rękę.
I pozwolę sobie nie być gołosłownym i dlatego zacytuję najbardziej prominentnego przedstawiciela tego rządzącego środowiska, mianowicie pana premiera Donalda Tuska, który w licznych wypowiedziach, ale między innymi w tych, które tutaj ujmują istotę rzeczy, do nich się ograniczę, mówi tak naprawdę, jak pojmuje państwo prawa i jaki ma stosunek do prawa, które było na konstytucji, które było na sztandarach przez 8 lat tego środowiska, gdy funkcjonowało w ramach opozycji. Otóż pan premier Donald Tusk w jednej ze swoich wypowiedzi powiedział między innymi: popełnimy czyny, które według niektórych autorytetów prawnych będą niezgodne albo nie do końca zgodne z zapisami prawa. Popełnimy czyny. I dalej. Będę podejmował decyzje z pełną świadomością, że nie wszystkie będą odpowiadały praworządności z punktu widzenia purystów. Otóż te zapowiedzi pan premier Donald Tusk, trzeba mu przyznać, wprowadza w życie, dotrzymuje słowa.
Zbigniew Ziobro przypomniał o przejmowaniu instytucji przez koalicję, omijając siłowo wszystkie pułapki, które zastawił na nich poprzedni rząd.
Ale właśnie dlatego, że tak się dzieje, dlatego, że widzieliśmy to począwszy od nielegalnego, kryminalnego przejęcia telewizji publicznej, mediów publicznych, rozgłośni radiowych, Polskiej Agencji Prasowej, właśnie dlatego, że widzieliśmy to w przypadku nielegalnego i kryminalnego przejęcia Prokuratury Krajowej, właśnie dlatego, że widzieliśmy to w przypadku przestępczego przejmowania i mianowania swoich zaufanych ludzi w sądach, jako prezesów sądów okręgowych, apelacyjnych. Jako że widzimy to również w takim ostentacyjnym, nieukrywanym działaniu zmierzającym do zaburzenia równości, równoprawności wyborów prezydenckich poprzez odebranie największej formacji opozycyjnej środków finansowych pod pretekstami, które równie dobrze można wskazać i znaleźć w przypadku obozu rządzącego.
Były minister nawiązał także do swoich doświadczeń jako prawnika, by odnieść się do komisji śledczej badającej sprawę Pegasusa. W tym punkcie swojego wystąpienia skupił się też na Trybunale Konstytucyjnym.
Zwłaszcza występując tutaj w roli osoby, która jest też prawnikiem, politykiem i Przez 10 lat byłem prokuratorem generalnym. Nie mogę przejść do porządku dziennego, że również w zakresie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa, gdzie zapadł wyrok, mam go tu przed sobą, 10 września Trybunału Konstytucyjnego, który zakwestionował tryb uchwalenia tej ustawy oraz zakres jej działania, aktualna większość rządowa udaje, że tego wyroku nie ma. Udaje i chce tworzyć pewną fikcję prawną, że ten wyrok nie zapadł. A pan premier Donald Tusk konsekwentnie od pewnego czasu nie publikuje żadnych wyroków Trybunału Konstytucyjnego, mimo że ma taki ustawowy obowiązek. Bowiem ustawa mówi, że wyroki Trybunału Konstytucyjnego są powszechnie obowiązujące i ostateczne, a o ich publikacji decyduje zarządzenie prezesa Trybunału Konstytucyjnego.
W tym kontekście Ziobro zarzucił Donaldowi Tuskowi przekraczanie swoich kompetencji i przestępczą działalność.
Pan premier Donald Tusk nie ma tu żadnych kompetencji. Jest tylko wykonawcą polecenia ustawy. A więc jeżeli pan premier Donald Tusk tego nie robi, czyli łamie swoje obowiązki, przekracza swoje uprawnienia, czy też nie dopełnia swoich obowiązków, to tym samym popełnia przestępstwo.
Zbigniew Ziobro uparcie więc prezentował stanowisko PiS o tym, że po wyroku Trybunału Konstytucyjnego Pegasusowa Komisja Śledcza nie istnieje. Przewrotnie jednak zaznaczył, że chce się stawić na takiej komisji, ale dopiero gdy jej powołanie nie będzie w jego ocenie wadliwe.
Chciałbym tu jasno powiedzieć, jestem żywo zainteresowany, aby przed tą komisją wystąpić. Bardzo chciałbym wystąpić przed komisją do spraw Pegasusa. Cieszyłem się, że była nawet powołana, dlatego że miałbym bardzo wiele do powiedzenia dobrego na temat tego, co zrobiłem jako minister sprawiedliwości, prokurator generalny dla bezpieczeństwa Polaków, dla podniesienia bezpieczeństwa Polaków. Miałbym bardzo wiele do powiedzenia, co wspólnie jako rząd Zjednoczonej Prawicy robiliśmy, zwłaszcza w kontekście zagrożenia bardzo poważnego związanego z wojną, z naszą wschodnią granicą, by podnosić bezpieczeństwo Polaków, by dać organom ścigania i polskim służbom narzędzia, które nie będą czynić je bezbronnymi, słabymi w zderzeniu z działaniami choćby obcej agentury rosyjskich służb specjalnych. Tak, takie działania podejmowaliśmy w zupełnie nadzwyczajnych okolicznościach i dobrze, że podejmowaliśmy. Służyły one bezpieczeństwu Polski. Dzięki nim wykrywano szpiegów.
Były minister wyliczał kolejne rzeczy, o których chciałby powiedzieć na komisji śledczej, no ale nie może.
Miałbym wiele do powiedzenia. Też o kryminalnych działaniach grup przestępczych, które dzięki temu były rozbijane. O możliwościach porwań ludzi dla okupu, które mogły nie dojść do skutku. Wszystko to jest rezultatem naszych działań i naszej konsekwencji. I chciałbym, i mam nadzieję, że to się stanie.
Zbigniew Ziobro powiedział, co musiałoby się stać, żeby komisja śledcza do spraw Pegasusa była w jego oczach legalna. Jednak zapomniał dodać, że PiS już wcześniej głosował za jej powołaniem i nagle się z tego wycofał.
Jest bardzo prosta rzecz. Wystarczy, że koalicja rządząca uczyni mały, drobny gest. Przyzna, że uchwała o powołaniu Komisji Śledczej do spraw Pegasusa była podjęta niezgodnie z polską konstytucją, w niewłaściwym trybie i uchwali ponownie przy naszym wsparciu, w zasadzie niemal bliźniaczą co do zakresu, z wyjątkiem pewnych szczegółów, Komisję Śledczą do spraw Pegasusa, która będzie zakładała przesłuchanie między innymi polityków, co jest oczywiste, w tym mówiącego te słowa Zbigniewa Ziobry, bo rzeczywiście pełniłem urząd ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego i powinienem być przed taką komisją przesłuchany i bardzo chciałbym być przed tą komisją przesłuchany.
Zbigniew Ziobro odpalił się jednak w kierunku partii rządzących w Polsce, ostro wyrażając swoje stanowisko na temat ich poczynań. Oczywiście nie omieszkał wspomnieć, co się stanie, gdy stracą oni władzę.
Otóż, drodzy Państwo, nie ma jednak mojej zgody i nigdy nie będzie, że wyrok Donalda Tuska, wyrok szefa partii rządzącej, wyrok koalicji, szefa Koalicji Obywatelskiej będzie ważniejszy niż wyrok polskiego Trybunału Konstytucyjnego, niż rozstrzygnięcia polskiej konstytucji. Dlatego dopóki ta zmiana wskazana w orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego nie zostanie wprowadzona do uchwały, nie naprawi te błędy, które zostały popełnione, dopóty nie możemy, nikt, kto szanuje w Polsce prawo, nie może uznać tej pseudokomisji. Nie ma dzisiaj waszej komisji. Jesteście grupą przebierańców, którzy w sposób bezpodstawny powołują się, że mają tytuł i władztwo prawne do tego, aby prowadzić takie czynności. Nie macie prawa nawet mieć dostępu do informacji, które do was tam wpłynęły. I kiedyś będzie to przedmiotem badania.
Zwrócił się też w kierunku posłów koalicji rządzącej, wygarniając im, co o nich myśli.
Mówicie, że straszycie nas, straszycie mnie, że będę doprowadzany, aresztowany. Myślicie naprawdę, że się tego boję? Tak? To dobrze. To dobrze, to myślcie tak dalej. Myślał indyk o niedzieli. Wiecie, jest takie powiedzenie. Otóż chcę wam powiedzieć, nie mierzcie wszystkich własną miarą, bo można popełnić błędy w decyzji, jakie podejmujecie. Zobaczymy, jak czas będzie rozstrzygał te wszystkie sytuacje, które są przed nami, ale z całą pewnością mogę państwu powiedzieć, że prawa będę przestrzegał.
Jednak najmocniejszym punktem jego wystąpienia był z pewnością moment, gdy Ziobro zaczął mówić o paniach urzędniczkach z Ministerstwa Sprawiedliwości, które zostały zatrzymane w związku z aferą Funduszu Sprawiedliwości.
Tak samo nie możemy zgodzić się na te wszystkie nadużycia, jakie były po drodze popełnione i o jednej sprawie muszę tu powiedzieć, korzystając z tego, że występuję po raz pierwszy przed Sejmem. O haniebnym, niebywale Skandalicznym zachowaniu służb podległych Donaldowi Tuskowi, które w trakcie zatrzymania dwóch pań, urzędniczek Ministerstwa Sprawiedliwości, dopuściły się do zachowań, które nie miały miejsca już pod koniec rządów komunistów, które nie miały miejsca czasu Kiszczaka i Jaruzelskiego.
Zwrócił się w tym punkcie także do lewicowych aktywistek z sejmowych ław, którym obojętny był los tych pań.
Gdzie wy, kobiety z lewicy, gdzie wy jesteście?
Zbigniew Ziobro nie mógł zrozumieć, dlaczego koalicja rządząca nie stanęła po stronie tych aresztowanych urzędniczek.
Że zmuszano kobiety do tego, aby czynności fizjologiczne realizowały pod okiem mężczyzn funkcjonariuszy. Przecież to hańba, przecież mnóstwo funkcjonariuszek. Jak możecie to bronić? Jak śmiecie to bronić? Dlaczego Donald Tusk się od tego nie odciął? To go w pełni obciąża. Ja wcale nie wykluczam, że on mógł wręcz zalecić takie działanie, biorąc pod uwagę to wszystko, co o nim wiem.
Te wszystkie wymienione wcześniej argumenty, według Zbigniewa Ziobry, mają motywować jego działania w obronie prawa w Polsce.
Otóż nie ulega wątpliwości, że to wszystko razem wziąwszy tylko nas przekonuje, że musimy stać na gruncie prawa i nikt z was, nas i wasze służby nas nie zastraszą. Obronimy polskie prawo, obronimy polskie państwo.
Zbigniew Ziobro postanowił jednak na tym nie kończyć i opowiedzieć nieco o swojej chorobie. Rozpoczął od przywołania momentu, gdy się o niej dowiedział, siedząc na sali sejmowej obok Sławomira Mentzena i Jacka Sasina.
To można powiedzieć tutaj na tej sali, siedząc obok między panem posłem Mentzenem a panem posłem Sasinem, dowiedziałem się z internetu, że nowotwór złośliwy, który u mnie wykryto, prowadzi do śmierci w ciągu 6 lat 90% chorych. To potem dowiedziałem się jeszcze, że dodatkowo mam powikłanie, mam przerzuty do węzłów chłonnych i górnej części żołądka. To właśnie wtedy zdecydowałem się zawiesić swoją działalność polityczną i skoncentrować na leczeniu. Ale wszyscy chirurdzy bez wyjątku, do których jeździłem, 5 ośrodków w Polsce, jak chwaliła się prokuratura, tak, to prawda, konsekwentnie informowali mnie, że muszę poddać się operacji. Bardzo nie chciałem się poddać tej operacji, po to do nich jeździłem, dlatego ich pytałem, ponieważ przeczytałem, każdy może to przeczytać, kto się zainteresuje sprawą, że ta niezwykle skomplikowana operacja w przypadku nowotworu przełyku rozległego jest związana z ryzykiem śmierci. 8% pacjentów umiera w związku z taką operacją. I dlatego chciałem ją uniknąć.
Dlatego zaatakował komisję śledczą za opinię biegłego, która twierdziła, że mógł zeznawać już miesiące temu.
Ale dowiedziałem się od nich wszystkich, wybitnych polskich onkologów, chirurgów, że muszę, że takie są wskazania, zalecenia też medycyny światowej. A oto wasza biegła stwierdziła, że mogłem, że nie musiałem, że mogłem przyjechać i zeznawać przed komisją Pegasusa. Naprawdę skala bezczelności przekracza wszelką miarę, również, że manipulowaliście opiniami biegłej.
Szczególnie, że według jego informacji nikt nie kontaktował się z jego lekarzami w sprawie najnowszych wyników badań i historii leczenia.
Co więcej, dowiedziałem się od lekarzy, którzy mnie leczą właśnie z tych różnych powikłań i na szczęście robią to wspaniale, jestem im bardzo wdzięczny, chciałem im tutaj gorąco podziękować, tym za granicą i tym w Polsce, Że w ogóle nikt się do nich nie zwrócił o aktualne badania medyczne, pokazujące aktualny mój stan zdrowia. I na jakiej podstawie w takim razie była wydawana ta opinia, która kwestionuje zwolnienia, jakie były dane? Jeżeli na przykład w jednym z ośrodków, który leczył mnie w związku z paraliżem struny głosowej, lewej struny głosowej wynikającej z operacji, widać nawet bliznę, jak to się przyglądnie, gdzie są udokumentowane badania pokazujące, że struna głosowa jest sparaliżowana, że nawet bodźce w postaci prądu, bo takie stosuje się leczenie, początkowo nie działały, to wszystko jest udokumentowane. W ogóle nie została ta klinika poproszona o to, aby dostarczyć badania, a przecież stamtąd dostarczałem zwolnienia. Więc to jest hucpa. To była jedna ustawka z tą waszą opinią. Wy nie chcieliście dotrzeć do realnych badań, nikt mnie nie spytał, abym dostarczył badania, nikt mnie nie poprosił też o badanie i stwierdziliście, że rzekomo mogłem się stawić.
Jednak podczas głosowania, jak można było przewidzieć, Sejm nie wziął pod uwagę argumentów Zbigniewa Ziobry i zagłosował za odebraniem mu immunitetu i przymusowym doprowadzeniem go na posiedzenie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku z 7 listopada 2024 roku Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych m.in. z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów, służby specjalne, Policję, organy kontroli skarbowej oraz celno-skarbowej, organy powołane do ścigania przestępstw i prokuraturę w okresie od 16 listopada 2015 roku do 20 listopada 2023 roku o wyrażenie zgody na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie na posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej posła Zbigniewa Ziobry, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 445 posłów, bezwzględna większość 231, za 241, przeciw 204. Nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie na posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej posła Zbigniewa Ziobry.
I to wszystko w tym odcinku. Jak oceniacie wystąpienie Zbigniewa Ziobry? Czy według Was ma rację? Czy koalicja Donalda Tuska przesadza ze swoimi działaniami? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. A jeśli podoba Wam się to, co robimy i chcielibyście wspomóc naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki za oglądanie. Cześć!